Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. W tym poście mam takie pytanie do osób, które zalogowały się do platformy. Zauważyłem tam, że szereg osób rozpoczęło kurs, praktycznie wszystkie, ale tylko jedna osoba ukończyła ten kurs. Moi drodzy, żeby móc dodać opinię albo zadać pytanie pod każdą z lekcji, trzeba ukończyć kurs, z tego co wiem, żeby, przepraszam, podczas lekcji można zadawać pytania, ale żeby ocenić ten kurs, jakość tego kursu, żeby nacisnąć te gwiazdki, napisać recenzję, trzeba kurs zakończyć. Jeśli przeszliście przez wszystkie etapy lekcji, to na końcu macie przycisk zakończ kurs. Tak jakbyście go zakończyli, on się zamknie. Oczywiście możecie do niego znowu wrócić, to jest tak skonstruowane, że można do niego powracać. Także do wszystkich osób, które nie ukończyły tego kursu, zróbcie zakończ kurs i bardzo proszę o wpisanie tam recenzji, ilość gwiazdek, jak uważacie, napiszcie swoje odczucia, co by tam trzeba było poprawić. No i jakie zmiany trzeba wprowadzić, moi drodzy. Czekam na wasze opinie, możecie też pisać pod tym filmem, w poście, ale wolałbym, żebyście to zrobili na platformie, ponieważ to jeszcze potwierdzi to, czy to wszystko dobrze działa. Także ja czekam na wasze sugestie, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie.